Żeby tradycji stało się zadość, jesteśmy już po święceniu pokarmów i chcieliśmy złożyć Wam teraz najserdeczniejsze życzenia wielkanocne. Zdrowych, wesołych, pogodnych świąt spędzonych w gronie najbliższych osób oraz błogosławieństwa Bożego na każdy dzień roku od zmartwychwstałego Jezusa. Spędźcie te święta tak, jak macie na to ochotę, róbcie co chcecie. Chcecie odpoczywać, odpoczywajcie, chcecie samotni, bądźcie samotni, chcecie z rodziną, bądźcie z rodziną. Spędźcie je po prostu tak, jak podpowiada Wam serducho i będziecie wtedy w zgodzie ze sobą. A teraz już znikamy, życząc Wam wesołych świąt!
Wesołych świąt!